Trzecia część z motywem przewodnim, żeby sobie pośpiewać.
Zostańmy przy tym.
Za szczytami zaszczuci, obarczeni sławą, nie poznaliśmy strachu o skórę. Na paryskich parkietach salonowy gawot jeszcze jedną ma dla nas figurę. Niewidoczny fortepian gra taktownie Chopina, a narody współczują do wtóru, ustawiając na biurkach w rekwiemach i trenach statuetki człowieka z marmuru. Taniec śmierci ominął i tak nieśmiertelnych znów dla naszej wiruje korzyści. Dobry anioł stróż paszport cel spełnił naczelny, ocaleliśmy przecież artyści. Nami skrzydeł ramion na tle nie podcięto, nie wybito nam zębów ze szczęki. Bylebyśmy się wznieśli ponad ludzkie lamenty, poza bezmiar człowieczej udręki. Więc odważnie, rozważni, z grymasem cierpienia, w pełen znaczeń zbroimy się w spokój. A jak brzmią w naszych ustach wymowne milczenia, a jak lśnią nam niechciane łzy wokół. Wszak spełniły się nasze proroctwa i wróżby, patrzcie żywi, a już między mity. Z wynajętych cokołów w gwarze głupim i próżnym już nie słychać milczenia zabitych. Oni nam bili brawo żywymi rękoma, chociaż cień im osiadał na głowach. Ale ręce umarły na łańcuchach i łomach, więc my tu teraz o nich ni słowa. Wiele słów się po prostu nie mieści we frazach, a tam druty, tortury, obozy, przesłuchania, rewizje, tłumy w ogniu i gazach, na zbyt bliskie męczeńskiej są pozy. Może być, że niedługo po śmierci za chwilę, kiedy tam znowu zmieni się władza.